24 lutego. Żywot świętego Macieja, apostoła. Żył około roku pańskiego 63. Boska opatrzność w tem się mianowicie w historii świata i ludzkości okazała zaradczą, że upadek jednego był wyniesieniem drugiego i że stratę w Kościele zawsze sowicie nagradzała. W hymnie Najświętszej Maryi Panny śpiewamy wyraźnie: złożył mocarze z stolicy, a podwyższył pokorne. Potwierdza to dzisiejsza uroczystość świętego Macieja, który w miejsce potępionego Judasza losem został wybrany na apostoła Chrystusowego. O pochodzeniu, wieku młodocianym, jako też o szczegółach prac apostolskich Macieja nie ma pewnych wiadomości. To tylko jest znanem, że chodził ze Zbawicielem, należał do 12 uczniów i był świadkiem wszystkiego, co Zbawiciel czynił i czego nauczał aż do wniebowstąpienia. Od wniebowstąpienia do zesłania Ducha Świętego byli apostołowie w Jerozolimie na modlitwie. Ponieważ zaś nieszczęsna śmierć Judasza wyłom zrobiła w liczbie 12, którą Pan Jezus ustanowił, niewątpliwie ze względu na 12 pokoleń w Izraelu, przeto apostołowie pomyśleli nad uzupełnieniem tej liczby. Święty Łukasz opowiada o tem w Dziejach Apostolskich jak następuje: w one dni powstawszy Piotr w pośród braci, rzekł, aby upoczet wespół jakoby osób 120. Mężowie bracia, musiało się wypełnić pismo ono, które opowiedział Duch Święty przez usta Dawidowe o Judaszu, który był wodzem tych, co pojmali Jezusa, który był policzony z nami, i dostała mu się cząstka tego usługiwania. A on ci otrzymał rolę z zapłaty niesprawiedliwości, a obwiesiwszy się, rozpękł się na poły i wypłynęły wszystkie wnętrzności jego. I stało się jawnem wszystkim mieszkającym w Jeruzalem, tak iż nazywano oną rolę ich językiem Haceldama, to jest rola krwi. Albowiem napisano w księgach psalmów, niechaj będzie ich mieszkanie puste, a niech nie będzie, kto by w niem mieszkał. A biskupstwo jego niech weźmie inny. Potrzeba tedy z tych mężów, którzy się z nami schodzili przez wszystek czas, którego Pan Jezus wchodził i wychodził między nami, począwszy od chrztu Janowego, aż do tego dnia, w którym jest wzięty od nas, aby jeden z nich był z nami świadkiem zmartwychwstania Jego. I postanowili dwu, Józefa, którego zwano Barsabas, którego też nazywano Sprawiedliwym, i Macieja. A modląc się, mówili: Ty, Panie, który znasz serca wszystkich, okaż, któregoś obrał z tych dwu jednego, aby wziął miejsce usługiwania tego i apostolstwa, z którego wypadł Judasz, aby odszedł na miejsce swe. I dali im losy, i padł los na Macieja, i policzony jest z 11 apostołami. Dzieje apostolskie, rozdział 1, wers od 15 do 26. Powodem, że losem był wybrany, było niezawodne zdanie się na wolę Chrystusa, albowiem On tylko dać może komuś urząd apostoła, zatem Maciej był przez samego Boga wybranym, aby zastąpił zdrajcę Judasza, który odszedł na miejsce, to jest do piekła, i niesprawiedliwość jego swą gorliwością nagrodził.
Tego też Maciej dopełnił w wysokim stopniu. Kiedy po odebraniu Ducha Świętego apostołowie się rozeszli, aby nauczać cały świat, przypadła Maciejowi według podania, najprzód Judea, potem udał się w stronę nad Morze Kaspijskie, a stamtąd do Macedonii. Słynny kapłan Klemens z Aleksandryi, który także w tych stronach był czas niejaki czynnym, opowiada o świętym Macieju, że w naukach swych kładł szczególny przycisk na umartwienie ciała i panowanie nad zmysłowymi żądzami. Z rzeczy doczesnych, tak nauczał, można wprawdzie korzystać, ale nie trzeba do nich serca przywiązywać, trzeba walczyć z ciałem i odejmować mu wszystko, co do niepożądanych zmysłowości wiedzie. Trzeba mianowicie do tego dążyć, aby dusza przez wiarę i poznanie prawdy rosła i wzmacniała się. Równie dobitnem było jego napominanie, aby bliźnim dobry tylko dawać przykład i modlić się za nich. Ważność zaś tego obowiązku objaśnił w tych słowach: jeśli sąsiad wiernego chrześcijanina grzeszy, to często i ów sąsiad sam z nim grzeszy. Albowiem jeśli bliźniemu zawsze damy dobry przykład i modlić się będziemy za niego, to go tym sposobem od wielu grzechów wstrzymamy i zachowamy cnotliwym, gdy zaś zły przykład dajemy, to on nas z chęcią naśladuje, a my przez to stajemy się wspólnikami jego grzechów. Na starych obrazach jest święty Maciej przedstawiony z kamieniami i skrwawionym toporem. Przedstawienie to stoi bowiem w styczności z podaniem, że ponieważ wielu nawrócił i cuda czynił, Żydzi go nienawidzili, a wreszcie jako bluźniercę stawili przed arcykapłanem Ananiaszem. Dumny ten Saduceusz począł bluźnić Chrystusowi, a w końcu zawezwał Macieja, aby swą naukę odwołał. Maciej mu jednak odpowiedział: wy mi bluźnierstwo zarzucacie, a ja szczycę się tem, że jestem chrześcijaninem. Wierzę, że Jezus Nazareński, któregoście umęczyli, jest prawdziwym Synem Bożym, równie wieczny i wspaniały jak Ojciec, to wyznaję sercem i ustami aż do zgonu mego. Na to krzyknął Ananiasz: zbluźnił Bogu, ukamienujcie go. Kiedy następnie Maciej ukamienowany leżał na ziemi, przyskoczył rzymski żołnierz i uciął mu głowę toporem, na znak, że Żydzi jako poddani nie mają prawa karać śmiercią. Relikwie jego święta Helena przywiozła do Rzymu, skąd przeniesione zostały do Trewiru, gdzie święty Maciej jest patronem diecezji. Żywot apostołów dowodzi w sposób przedziwny, że nauka Zbawiciela jest boską. Apostołowie bowiem wybrani do opowiadania Ewangelii Świętej, byli to prostaczkowie lękliwi, przesądni i już w takim wieku, w którym trudno się czego nauczyć. Tych to prostaczków oświecił Duch Święty w jednej chwili, nadał im głębokie pojęcie tajemnic Bożych, utwierdził ich serca męstwem i odwagą, dał im dar języków, aby różne ludy nauczać mogli, i dar czynienia cudów na potwierdzenie, że ich Pan Bóg posłał. Nie mają oni żadnych przebiegów nad swoją prostotę, żadnej broni nad swoją cierpliwość i żadnych skarbów nad swoje ubóstwo. Nie pochlebiają namiętnościom, ale owszem potępiają występki, mówią o umartwieniu ciała, o zaprzaniu samego siebie, o pokorze.
Nie czynią żadnych obietnic, ale przeciwnie przepowiadają wiernym prześladowania i każą jeszcze nieprzyjaciół miłować. A jednak pomimo tak słabych środków i nauki, pomimo oszczerstw miotanych ze strony pogan na wyznawców Chrystusa Pana, tudzież pomimo tak okropnych, krwawych, a 300 lat prawie ciągle trwających prześladowań. Wręcz przeciwnie ówczesnym zepsutym obyczajom Kościół Święty po całym świecie szerzy się i kwitnie wspaniale. Zważając to wszystko, zawołać musimy z psalmistą, przez Pana się to stało, a dziwnem jest w oczach naszych. Nauka moralna. Apostoł święty Maciej został przeznaczonym do zastąpienia zdrajcy Judasza, który nadużył odebranych łask i tak wysokiej godności stał się niegodnym. Coś podobnego zachodzi często i napomina nas, abyśmy strzegli łask, które nam dały niebiosa i przez niegodne użycie ich nie tracili, a tym samym nie musieli miejsca naszego w niebie komu innemu ustąpić. Papież Grzegorz Święty mówi, jedni tracą to, co się zdawało, że zatrzymają, drudzy dostają to, co ci z własnej winy utracili. Tak dzieje się dzień w dzień. Ludzie wypadają z stanu łaski, a ponieważ upadli, przeto ich miejsce w niebie dostaje się komu innemu. Nie ma tak wielkiej łaski, aby jej człowiek, jeżeli chce, nie mógł od siebie odrzucić. I niestety w każdym czasie wielu jest, którzy się okazują niegodnymi swego szczęśliwego losu, do którego ich niebo przeznaczyło. Wtedy łaska ulatuje z tych niewdzięcznych i nieurodzajnych serc, aby się w innych, godniejszych osiedlić. Tak jak nas łaska, jeżeli z niej skrzętnie korzystamy i z nią współdziałamy, prowadzi do tem większych łask, tak też się łaska zmniejsza i bywa nam odjętą, a może na zawsze, jeśli ją zaniedbywamy, w lenistwie zagrzebiemy, w lekkomyślności sprzeniewierzymy i w występkach kalamy. Bądźmy tedy wierni i gorliwi w użytkowaniu tej łaski, aby nam się tak nie stało, jak na sądzie ostatecznym niejednemu się stanie, że przeznaczoną pierwotnie koronę wybraństwa inny mieć będzie na głowie. Przecież bracia, iżby nie było kiedy w którym z was serce złe, niedowiarstwa, ku odstąpieniu od Boga żywego. Ale napominajcie sami siebie na każdy dzień, póki się dzisiaj nazywa, iżby który z was nie był zatwardzony oszukaniem grzechu. List do Hebrajczyków, rozdział 3, wers 12 i 13. Modlitwa. Boże, któryś świętego Macieja w poczet apostołów Twoich zaliczyć raczył, spraw miłościwie, abyśmy za jego pośrednictwem skutków Twojego nad nami miłosierdzia zawsze doznawali. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi, po wszystkie wieki wieków. Amen. Kochani, dodawajcie komentarze i łapkę w górę, każdy komentarz zwiększa znacząco zasięg naszych nauk. W ten sposób możecie przyczynić się, że nauki obejrzy ktoś, komu akurat w tym momencie są bardzo potrzebne.
Jeżeli jeszcze nie należysz do grona członków Nauk Katolickich, link do zapisu znajdziesz w opisie filmu. Ten odcinek powstał dzięki hojności darczyńców, za co z całego serca dziękujemy. Jeżeli chcesz pomóc w realizacji kolejnych nauk, wybierz jedną z opcji przekazania jałmużny w opisie filmu. Przez cały Wielki Post, codziennie o 9 rano publikowane są rekolekcje o sakramencie pokuty i pojednania. Serdecznie zachęcamy do odsłuchania tych rekolekcji, gdyż bardzo pomagają w spowiadaniu. Zresztą sami się przekonajcie. Zachęcamy do przekazania swojego 1,5% podatku w 100% na nauki katolickie. Aby to zrobić, wystarczy w zeznaniu podatkowym podać KRS 00 00 50 72 34 i cel szczegółowy 35 449. Dzięki temu Twój 1,5% podatku nie zmarnuje się i będzie przekazany na rozwój nauk katolickich. Mamy też dla Ciebie prezent. Jeżeli nie potrafisz samemu rozliczyć zeznania podatkowego, możesz skorzystać z naszego darmowego programu do rozliczenia podatku. Całe rozliczanie z tym programem zajmie Ci 5 minut. Link do programu w opisie filmu. Rozrastamy się, wiele osób się nawraca, dla wielu jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest Wasze wsparcie modlitewne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Zachęcamy też, aby dołączyć do modlitwy o nawrócenie pana Jordana Petersona. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy, aby włączyć wsparcie cykliczne, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Zachęcamy również wszystkich, którzy mogą wspierać nas większą kwotą, oczywiście każda, nawet ta najmniejsza jałmużna bardzo nam pomaga, ale większe jałmużny pomagają nam szybciej się rozwijać i docierać do większego grona osób potrzebujących. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Wszystkie linki do wsparcia, zapisania się i rozliczenia 1,5% podatku znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.